Program to tak naprawdę zestaw komend zapisanych w formie kodu, które ma wykonać procesor. Problem w tym, że nasz język składa się z kilkudziesięciu liter, z których budujemy wyrazy. Natomiast komputer opiera się o system binarny. Wynika to bezpośrednio z technologii, jaka jest użyta w elektronice, tym samym w komputerach, który polega na tym, że oznaczamy poziom napięcia w danym obwodzie, gdzie jeden oznacza napięcie, natomiast brak napięcia oznaczamy wartością zero. Jest to generalnie najmniejszy system liczbowy pozwalający na przechowywanie informacji. Jednostką informacji jest bit. Przyjmuje on wartość zero lub jeden. Generalnie w informatyce, w związku z tym, że opieramy się o system binarny, wszystkie wartości tak naprawdę będą potęgami liczby dwa. Drugą jednostką informacji jest byte. Oznaczamy go dużą literą B i oznacza kęs, dlatego że była to maksymalna wielkość danych, które mógł przyjąć procesor do pojedynczej operacji. Kiedy używamy bit, a kiedy byte? Najczęściej byte będzie używany, gdy mówimy o pamięci, na przykład ilość zaalokowanej pamięci w RAM albo pojemność dysku, tudzież wielkość pliku. Natomiast bit najczęściej jest używany, gdy mówimy o transferze danych, czyli prędkość internetu określamy w bitach na sekundę lub na przykład w prędkość zapisu danych na dysk. W związku z tym, że te jednostki są dosyć małe, będziemy używać również przedrostków. I tak samo jak w systemie S I mamy przedrostki takie jak kilo, giga i tak dalej. One jednak nie będą oznaczały tysiąc, ponieważ jesteśmy w systemie binarnym, tylko tysiąc dwadzieścia cztery. Nie jest to do końca zgodne z nomenklaturą systemu S I, dlatego powstał standard, który mówi, że druga sylaba przedrostka to B. Czyli tak naprawdę mówimy o kibibajtach, gibibajtach czy mebibajtach. Jednak w języku potocznym przyjęło się używać przedrostków z systemu S I, tylko trzeba pamiętać o tym, że mówimy zawsze o jednostkach razy tysiąc dwadzieścia cztery, a nie razy tysiąc.